Nielegalne zgromadzenie w trakcie godziny milicyjnej.
O ile wiem, godzina milicyjna wczoraj została zniesiona.
O, adwokat się znalazł. Dowód. Wpiszemy winnych tego wykroczenia i będzie kolegium.
Kolegium, a to za co?
Za jajco.
Dokumenty.
Karaszewicz Henryk, syn Ksawerego. Zgadza się?
Zgadza się.
Zameldowany Aleja Świerczewskiego czterdzieści cztery przez siedemnaście. Zgadza się?
Niestety zgadza się.
Co? Mieszkanie się wam nie podoba?
Nie, patron ulicy.
Nie filozofuj.
Panie kapral, pan da spokój. Kilka minut zostało. Chodź pan na chwilę. Panie kapral, chodź pan na moment. No chodź pan.